Cześć, dzień dobry. Zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny haul zakupowy jedzeniowy. Mam tutaj tyle pyszności. Zaraz po nagraniu tego filmiku idę to zjeść. Zobaczcie, co tutaj mam. Super gumy rozpuszczalne Maoam w wyjątkowej edycji limitowanej, wersja kwaśna. Mamy tutaj wiśnie, truskawkę i rabarbar, a także brzoskwinie. Także czuję, że będzie mega pyszne. Ze słodyczy kupiłam sobie dwa Kinder Bueno. A oczywiście musiałam kupić rogaliki Seven Days, jak zawsze kakaowe, batoniki Milky Way w wersji chrupiącej, dwa knopersy, nie pamiętam kiedy ostatnio jadłam, czekolada z Wedla, mocno mleczna. Jak wiecie, nie ma haulu zakupowego bez Coca-Coli. Pomarańczowa Fanta orzeźwia najlepiej. Mam tu również Pepsi cytrynowe. Kupiłam sobie Activię do picia o smaku truskawki i kiwi. Mam tu również napój Tymbark, malina, jabłko. Kupiłam sobie również Fantę brzoskwiniową. Ona jest naprawdę super, świetnie smakuje. Zobaczcie, jaka wyjątkowa słodycz. Mamy tutaj czekoladową dynię. Ona w środku kryje pianki marshmallow. Podobno wystarczy tylko ją włożyć do gorącego mleka i wtedy robi się czekolada do picia. Zawsze byłam fanką Reese's, babeczego smaku masła orzechowego, ale za tą wersją totalnie przepadam. Mamy tutaj dodatkowo płatki Reese's Puffs. Coś wspaniałego, palce lizać. Zobaczcie, jaki super kisiel. Mamy tutaj szatę graficzną ze Shreka i jest to kisiel o smaku czarnych owoców, czarna porzeczka i jeżyna. Ale strasznie fajny lizak, halloweenowy. Uwielbiam śmiejżelki jabłkominki. Co najważniejsze, są to żelki wzbogacone witaminami. Mam tu również żelki Haribo w wersji halloweenowej. Powiem wam szczerze, hejterzy bardzo często martwią się o moje nawodnienie i pytają, gdzie jest woda mineralna. Oczywiście ja ją piję codziennie. Ostatnio odkryłam taką wodę Highland Spring. Jak zauważyliście, licznik obserwacji na moim profilu przekroczył sto tysięcy. Bardzo się cieszę, że tak wiele osób mnie ogląda i wspiera. To naprawdę wiele dla mnie znaczy. Ostatnio nawet sama siebie nagrodziłam taką statuetką. Oscar dla mnie. <laughs> Także jeszcze raz dzięki za wszystko. Powiedzcie mi, na którą z tych pyszności mielibyście teraz ochotę, a tymczasem życzę wam dobrego dnia. Pa, pa.